Warsztat mój to tamborek i pasja od Boga. Jak święty Jan Paweł powiedział, że to iskra Boża. U nas dziada, pradziada ludzie haftowali Toledo i dziureczki, słynną biel na bieli. Moja miłość to życie, ptasie śpiewy o świcie, wokół drewniane świątki, mieć niebo w swoim zakątku.
Pani Marysiu, a proszę opowiedzieć, jak to się zaczęło z tym pani hafciarstwem, kiedy się pani wzięła za takie rękodzielnictwo?
Jak mogłam, to tam sobie tak dla uciechy haftowałam, ale później dowiedziałam się, że jak powstała Spółdzielnia Rękodzieła Ludowego i Artystycznego Makowianka, więc zrobiłam próbny wzorek tam, no podobało się im, no i przyjęli mi. Przez dwadzieścia lat prawie pracowałam jako nakładca w Spółdzielni Rękodzieła w Makowie, Makowiance.
Bo pani też stworzyła y, kilka wzorów tak by hafciarskich. I co panią inspirowało właśnie? Gdzie pani szuka inspiracji do takich?
No a raczej w roślinach naokoło, tak.
Mhm. I które rośliny takie właśnie inspirujące?
Tak koło siebie, jakie tu rosną. Czasem człowiek zauważy coś podobnego, czasem to tak sobie jak narysowałam, no to.
Mhm.
A trochę trzeba było się też, no żeby to wyszło, żeby tam było to letko, żeby to było jakoś tam.
Mhm.
No po konkursie czasem, jak się im spodobał, który nagrodzony, to oni, pani, która pani etnograf była, była Janicka Krzywda, była później Łysakowa, była jeszcze inne panie, no to jak się im spodobał, no to zakupowali dla Makowianki.
Mhm.
Tradycja by przetrwała i ślad swój odciskała. Haftujmy, malujmy, grajmy i śpiewajmy i innych zachęcajmy.
Które z tych wzorów najtrudniej się haftowało?
No wie pani co, pokój to trzeba było dubać. To wszystko tu, te wszystko.
Mhm.
To była taka robota pracochłonna, że naprawdę.
Tak. I ile się haftowało taki jeden fragment?
No taki bukiet to się za dzień nie zrobiło.
Nie zrobiło się. Tak?
Magdo ja rysowałam właśnie.
Aha, i to jest pani, pani wzór. No pokażmy, no, no naprawdę, przepiękny wzór.
No.
Przepiękny.
Idziemy na dożynki, czy co pod chleb go daje, taki narysowałam sama.
Mhm. Aha. Aha, czyli taki na Wielkanoc przepiękny.
No ale człowiek miał tyle zarobków, bo gdzie nie miał. Ludzie, kobiety tutaj tak.
Nie, nie, nie było pracy dla...
Ludzie y, bardzo szczęśliwe by mia, za, no bo sobie zarobiły co miesiąc, bo nie było gdzie indziej zarobić.
Czyli nie było pracy dla kobiet, tak?
Nie było, no. A jeszcze jak przyszedł ten prezes Góra, tak to rozwinął coraz więcej tą Makowiankę.
To było takie jedyne miejsce. Tak?
Także to szło.
Staram się o przyjęcie do zupełnie innej szkoły, nie tej. Do tej trafiłam przypadkowo.
Czyli taki łut, łut szczęścia i przypadku.
Ja nie wiem, kto, ktoś tym kierował, prawda?
Siła wyższa.
Że trafiłam akurat tutaj.
Tak.
No więc wziąłem się za naukę, a jednocześnie haftowałam sztandary pod kierownictwem pani Szczyburowej, która mnie tego nauczyła. No i tak zeszło mi trzydzieści lat w tej szkole.
No, to kawał, kawał czasu.
Kawał czasu, kawał czasu. Przede wszystkim to trzeba kochać, to trzeba lubić. Jeżeli się to lubi, z chęcią się to wykonuje, to cieszy, to przynosi radość. Także, no a że dodatkowe pieniądze, no to, to jest plus, to jest jeszcze plus.
To jest plus niezależność.
No.
No to proszę powiedzieć, jak się pani przygoda zaczęła z rękodzielnictwem?
Też była taka konieczność, że człowiek był bez pieniędzy, bez tego.
Mhm.
No i przyjęłam się do Makowianki, nie na haft biały, haft biały był sporadycznie u mnie, natomiast na tkactwo.
I właśnie proszę powiedzieć, a na co wydała pani pierwsze pieniądze właśnie z takiej rękodzielniczej? Czy pamięta pani coś szalonego, co pani zakupiła na przykład?
Farby i płótno.
Czyli jest pani artystką?
Farby i płótno kupiłam i próbowałam właśnie rozmaitych malunków.
<laughs> Myślę, że to, że to było wa- ważne też właśnie dla tych kobiet w tamtych czasach, tak?
Ważne było, bardzo ważne było. No bo to było na tej zasadzie, co ja, a co mi będzie ktoś mówił, co ja będę se kupować? To se kupię farby i płótno i pędzle, bo mam swoje i nikt mi tu rządził nie będzie.
Bo mam swoje, tak? Moje swoje. Czyli to było taką motywacją główną tych kobiet, było to takie wyzwolenie
Tak, oczywiście.
Tak,
góralek, tak?
Tak, tak.
tak, tak.
Jak się zmieniała taka wyzwolona góralka? Czy dało się ją okiełznać już wtedy tak łatwo?
No nie bardzo. No nie bardzo.
<laughs> Czy jakaś, w jaki sposób?
Ta niezależność przede wszystkim.
Nie da. Od męża też, tak?
Od męża, no przede wszystkim. Także no, było to potrzebne tym ludziom tutaj, na tym terenie.
Kupowały, no, że tak powiem, modnisie, ale dużo też takich rzeczy, takich turbek kupowały zespoły regionalne.
Tak, tak.
Tak, no do tej pory tak.
Zespoły regionalne do tej pory właśnie te turbki, te, te, te właśnie takie i pasterskie z tymi frędzlami.
Tak.
Na tym był y, y, tego typu wzór, szyty taką grubą, piękną, skręcaną. One były przestrzenne, te wzory, one były naprawdę piękne, że to było widać, że, że, że to jest przestrzeń, że to jest perspektywa, że to jest głębia takiego kilimu, bo one miały boczki takie robione, też takiej grubej wełny, haftowane frędzelki.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to było coś pięknego. Unikatowe, wytworne, pracochłonne i nie każdy
Tak.
Miał benedyktyńską cierpliwość żeby, żeby to robić.
Tak. Tak, że trzeba było mieć niezwykłą... Jest w tym codziennym życiu.
Jak to się mówią, stare baby, stare wiedźmy jeszcze coś tam działają, potrafią, bo nie wiem, nam to chyba zostało z poprzednich jakby, jakby nauk lat, nie?
<laughs> Mhm.
I, i z pasji takiej wewnętrznej.
Mhm. A taka e, największa e, satysfakcja, właśnie taka chwila chwały, którą pani e, pamięta.
To było wtedy, jeżeli klient przyjechał po sztandar i za nie mówił.
I teraz patrzę i pozwól mi też spróbować. Tylko jak się zepsuje, to się nie będziesz gniewała. Mhm. Przeszło. Jakbyście mnie namówiły, żebym się wzięła z wami za taką pracę.
Tutaj.
Tutaj, tak? Ale co bym tak zyskała? Czy bym była...
Eee,
Umiejętności.
Aha, no, umie...
kreatywność.
Że się coś nowego nauczy.
Właśnie.
Tak.
Tak. Ja na przykład na pierwszy raz to się bałam tego wypalania, a teraz dużo wypaliłam takich tych,
Umiemy.
Takich obrazów, tak?
tak, tak.
No a co jak... Y, czy zdarza wam się na przykład dać na prezent jakąś waszą pracę?
No.
Co takiego, Agnieszka, dałaś na prezent?
E, ja dałam anioła na Dzień Matki.
No i, i, i co mama?
I mama była zadowolona była, że jest dumna, że córkę co innego robi. O.
No to jak jesteś wesoła, szczęśliwa, to jakie kolory wybierasz do swojego?
Na przykład czerwone, różowe, takie bardziej, że tak powiem, radośniejsze.
Mhm. Mm, radośniejsze kolory.
To co mamy napracowane, to mamy my na kawę idziemy, do restauracji idziemy i my się jakoś tak składamy się. O.
Ten obrazek, który sprzedał.
To sprzedam do Warszawy.
Przepiękny, przepiękny.
Bo to jest osiemnaście centymetrów na dwadzieścia cztery.
To jest piesek. Przepiękny. To ja bym też takie kupiła. Czyli jak się pracuje, to się nie ma głupich czego?
Pomysłu. No.
Pomysłów, tak? Że się to...
Trzymajcie mnie dziś.
<laughs>
Te hafty, no, jest
Uspokajają, tak? Czyli poleciłybyście to dla osób jakich?
nerwowy.
Dla osób nerwowych, tak? A w ogóle czasem przynosisz do domu jakieś wytwory? No i co wtedy? Jak przyniesiesz?
No.
To mówią mi aj ładne.
To mi na przykład bardzo, że tak powiem, satysfakcję sprawia to.
Mhm. Takie, takie właśnie z cekinami, tak?
Takie robótki, no.
To ja wyszyłam, y, mi brakło koloru, to wyszyłam y, pandę w stroju kąpielowym.
I komu to dałaś?
Mówią pani.
No dentysty to
No, koleżanka, no.
Takiemu dentysty, tak?
No.
Ubrał sobie.
I ja to nie.
Ma góralka, nie?
Prawdziwa góralka. Czyli jaka ta góralka? No piękna, przepiękna. No dobrze dziewczyny, no wspaniale się z wami rozmawiało.
Kobieto, weź się w garść i przyjdź do nas.
Wyłącz telewizor, wyjdź do nas.
I jest.
Cześć, Monia.
No cześć Irenko, nareszcie. Witam cię serdecznie.
No chodź, chodź, zapraszam.
Zapraszam.
Powiedz mi w ogóle, jak to się zaczęło, ta twoja twórczość?
W niektórych z nas jest gdzieś głęboko w naszych trzewiach taka, taka jakby zadra, taka pestka, która gdzieś tam nas głęboko w środku definiuje. I ona czasem po prostu sobie drzemie, dojrzewa w nas i w pewnym momencie przychodzi taki moment, że ona tak nabrzmiewa i tak napiera, że musi wyjść na światło dzienne. Z każdą pracą, którą wykonam i skończę właśnie, to dokończę do końca, jestem lepszym, mocniejszym człowiekiem, bardziej rzeczywiście wartościowym, choć praca też jako taką nas nie definiuje do końca, prawda? Irenko, ja sobie tak tutaj dłubię i dłubię, a może miałabyś ochotę skończyć to dzieło właśnie?
A no oczywiście, powiedz. No, powiedz, gdzie tutaj jeszcze?
<laughs> Myślę, że tutaj jeszcze i to skrzydełko by się mogło, i tutaj te boczki.
Mhm. Mhm.
<laughs> Często też kobiety razem w kręgach spotykały się i haftowały na przykład.
No. Spod...
I przy okazji mogły wymieniać się poglądami, mogły się wymieniać przepisami.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> No, obserwuję to właśnie w grupach teatralnych, na przykład jak przychodzi, przychodzi młodzież, w której drzemią tak niesamowite talenty, których sami nawet sobie do końca nie zdają sprawy, jak to są wielkie talenty.
Mhm. Tak.
Jak możesz nagle, jak ten, ten młody człowiek się nagle otworzy i pokaże ten, to bogactwo, które w sobie ma.
Mhm.
To jest coś pięknego.
Mhm.
I uważam, że po prostu trzeba tym młodym ludziom naprawdę tak pomagać właśnie w takim procesie, bo to tylko im y, po prostu da skrzydła, żeby im te skrzydła właśnie po- pomagać rozwijać.
Mhm. Mhm.
To jest, mi się wydaje, nasza taka rola. Czasy pokazują, że jest powrót do właśnie takich zwykłych, naturalnych, prostych, bo prostota niesie radość, czynności.
Mhm. Mhm. Mhm.
My wyrośliśmy z tej przyrody, Boże, my jesteśmy jej częścią. Że teraz to jest cenne właśnie.
Mhm. Myślę, że ten aniołek jest troszeczkę za grubo przeze mnie, wiesz, pomalowany, ale no.
Bardzo dziękuję. <laughs> Ja myślę, że jest, no może to taki jeden, o właśnie, już jest idealnie.
O, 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 już jest idealnie.
Takie wsparcie, jedna kobieta od drugiej, która się, która się oczywiście rozumie, to jest naprawdę coś fantastycznego i powinniśmy się nawzajem po prostu motywować, wspierać i pomagać sobie po prostu, zwyczajnie.
Dzień dobry, pani Józefo.
A, a dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Przyszłam z obrusikiem.
Witam panią, witam panią.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy eleganckie kobiety jeszcze maglują, nie?
Tak, tak.
No.
Nawet są niektóre, że jeszcze krochmal.
O, moja mama to tak krochmaliła wszystko, wszystko się krochmaliło.
Wiem, wiem, jak się to krochmaliło.
No.
Jak poszłam do pracy, do Makowianki.
Kobiet. No jaka to była norma na miesiąc na przykład? Ile to trzeba było wyhaftować?
Ale myśmy całymi nocami pracowali, jak żeśmy ręk, rękami, co magla jeszcze nie było, tośmy nocami pracowały, żebyśmy te, to się wy, wyrobiły.
Mhm. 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 Mhm.
Plany były, plan, musiał być plan, pan Góra chodził tylko i, i, i no ale żebyśmy ten plan wyrobili.
No. A dzień dobry, dzień dobry.
Witamy, witamy.
Proszę bardzo, proszę. Opowiada nam tu babcia o, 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 o haftowaniu, tak?
Bo one miały obliczone, że za godzinę mają haftu złotówkę. One tak miały wyobliczane.
Mhm. Mhm.
No, że to było marnie.
Czyli marne. Czy ci, co bardziej co sprzedali, czy co ten?
Ty, to znaczy, tylko one musiały się bardzo ohaftować. No tą igiełką, no niech pani sobie wyobrazi, to będzie, no, no.
No, ile razy to trzeba? Ile razy to trzeba? Mhm.
Ania Koziana na każdych cepeliadach, na przykład, gdzie były, od samego Makowa począwszy do Krakowa, wszędzie jecha, jechała. Z tymi haftami swoimi, haftowała na tym tambureczku, pokazywała i sprzedawała sobie te, te wyroby swoje. No to było o tym statku Bartorego. E,
Czyli te jej hafty sprzedawano na statku Batory, czyli który płynął do Stanów Zjednoczonych, tak?
tak, te, tak, tak.
No a proszę opowiedzieć, jaka była ta pani Ania Koziana prywatnie, jaką była osobą?
Ba- bardzo miła, towarzyska, u niej w domu żeśmy bywały.
A proszę powiedzieć o tym hafcie, które wzory się pani najbardziej podobają, w którym pani właśnie upatruje takie motywy właśnie roślinne związane tutaj z naszą makowszczyzną?
No to jest mak.
Jest.
Prawdziwy e, haft makowski to jest haft właśnie biały, taki mak.
Jak się pan, panie bawiły po pracy właśnie te pracownice makowianki?
No szliśmy tam do jakiejś tam restauracji na lody, na lody, na kawę.
No.
Tośmy, tośmy sobie szli.
No.
Żeby ten obrus utrzymać, no to, no to musi być jeszcze magiel, a magli już jest bardzo mało.
Tak. Ale mamy magiel w Makowie.
<laughs> Ale macie, tylko pani, pa, i, i, tam jest tabliczka u Józi, tak?
U pani Józi, tak? <laughs> Tak, tak, tak.
Hej, na tej babi górze to Gosia mi łożo, drobny łowie się, ją nigdy go nie zwożą. Drobny łowie się, ją nigdy go nie zwożą.
Jak się to zaczęło, że pani zaczęła?
Tak się zaczęło, że spróbowałam i zrobiłam na pierwszy strzał dwie takie y, chusteczki do książeczki do modlenia. Później sobie zrobiłam dwanaście serwetek i te serwetki mam.
No, tak ci poszło, to chociaż ja nie wiem.
No a teraz chciałabym zrobić obrus, bo mam obrus mały, a teraz bym chciała zrobić duży obrus. No oczywiście muszę zrobić tak, jak tamten jest z makowianki.
Ale powiedzcie mi panie, bo tak pracujecie w takim kobiecym kręgu, jakie są zalety właśnie w pracy w takim kobiecym kręgu?
To jest najlepsze, co może się nam przytrafić. No przecież z chłopem się nigdy tak nie pogadało wszystkim, jak z babami.
Jesteś w kręgu po prostu.
Jestem w kręgu.
A jaka dla ciebie zaleta właśnie takiego kręgu?
O, ja bardzo lubię. Znaczy przede wszystkim to, to że yy, skończyłyśmy projekt, a panie powiedziały, że fajnie by było, jakbyśmy się dalej spotykały. I to jest coś, co...
Właśnie, ja chciałam nawiązać do tego, jak grupa robi robotę.
tak. Tak.
W grupie się człowiek inaczej czuje, słuchajcie, idzie raz szybciej robota.
Tak.
Umiejętności pobudza i przede wszystkim y, trochę rozwija wyobraźnię, że, że o, można by było to wykorzystać do tego, to do tego, a przy okazji te toczące się rozmowy, no to jest raz szybciej robota.
Mhm. Czyli takie troszeczkę jakby terapia to jest taka.
No. No bardzo, bardzo, to się od, odcina się troszeczkę od jakichkolwiek problemów, tak, na sto procent.
tak? Mhm. No i to powiedzcie, przychodzicie na zajęcia zdenerwowane, coś tam się stało, coś nie wyszło, bierzecie tamborek, siadacie w kręgu i co się dzieje?
Ja
Odcinamy się od
Haft, ale, ale jakby potem też no, wycinanie tego, dbanie o ten haft, bo dziewczyny też się do tego uczyły, że to jest potem, trzeba to w sposób szczególny o to dbać.
Tak.
Jakby my wróciłyśmy do tych, do tych starych metod po prostu. Właśnie ten krochmal robiony w domu, nie? Gdzie potem efekt ten obrus, czy zapaska, czy bluzka, koszula, wszystko stoi na baczność. Nie?
Sztywne ma być.
Sztywne.
Tak.
I moje ciotki, które były, jedna była z tysiąc dziewięćset ósmego, jedna z tysiąc dziewięćset dwunastego, niedziela zawsze chodziły w zapaskach. Ciotka Jagusia to miała tak wyprasowaną, wykrochmaloną, na baczność ta naprawdę zapaska stała. Bo ciotka Gienka to już troszkę może mniej, ale ta jedna to była przykładem, szła, jeszcze jak coś niosła, to tak w ręce i tutaj była serweteczka, ta chusteczka, tak. Wszyscy musieli wiedzieć, że ona idzie z czymś do taty, do Teodorka.
Są zdjęcia archiwalne, gdzie widać, że to jest po prostu kawałek materiału, on nie jest haftowany, więc są dziewczyny z Zawoi, kobiety i zapaska haftowana, rańtuch akurat nie haftowany u tej pani, więc widać, że tak jak mówię, środków gdzieś brakło i bose stopy.
Mhm.
Któryś to nawet, nie wiem, czy Schneider, czy któryś pisał, że kobiety babiogórskie w tych rańtuchach, one po prostu przypominają kobiety starożytne. Nie? Więc takie piękne opisy tych kobiet.
Mhm.
Znaleźliśmy piękne zdjęcia kobiet w tych chustach, które, tak jak mówię, zapomniane.
E, Kim jest kobieta gór? Jaka jest ta kobieta gór?
Prężna, silna, zdecydowana, dominująca, odważna, pełna energii.
Ja jeszcze bym dodała taką, taką ambicję, takie niepoddanie się w żadnym wypadku, takie, że po prostu góralką jestem, kurczę, dam rady.
Po prostu tak jak nasi przodkowie. A nie poddawać się, patrzeć, nie wiem, żeby ktoś nam powiedział, co mamy robić. Tylko samemu wziąć się do roboty.
Mhm.
Hej, na tej babiej górze rośnie jarzębina i koso drzewina, jakiej nika nie ma. I koso drzewina, jakiej nika nie ma.
No przepięknie.